34. kolejka PKO Bank Polskiej Ekstraklasy i starcie dwóch beniaminków, Lechii Gdańsk i GKS-u Katowice. Oba zespoły spokojnie utrzymały się w lidze, choć w przypadku gdańszczan słowo spokojnie jeszcze niedawno wydawało się wręcz nieprawdopodobne. Trener John Carver dokonał jednak z drużyną z nadmorza rzeczy niemożliwych. Obecnie gdańszczanie z serią 4 meczów bez porażki, jednak błyskawicznie goście chcą tę serię przerwać. Borja Galan do Filipa Szymczaka! Piłka w siatce i był to pierwszy gol w sobotniej Multilidze. Filip Szymczak z trzecim golem w tym sezonie dla GKS-u, a ogólnie z piątym w bieżących rozgrywkach. Dwa poprzednie trafienia to oczywiście gole zdobyte jeszcze w barwach Lecha Poznań. Odpowiedź gospodarzy. Dośrodkowanie w pole karne, piłka trafia w słupek, może odetchnąć z ulgą Dawid Kudła. Kapić teraz przy piłce Kamilo Mena. Kacper Sezonienko! 1-1, ależ spokój Kacpra Sezonienki. Ta jego odmiana, jego zwyżka formy to jest też coś, co charakteryzowało Lechię w ostatnich tygodniach. Trzeci mecz z rzędu z golem Sezonienki, a ogólnie to trzecia jego bramka w tym sezonie. Wciąż pierwsza połowa gry. Repka w pole karne, Alan Czerwiński i świetnie w bramce Lechii Szymon Weirauch. To już fragmenty drugiej połowy. Wiunyk do Chłania. Maksym Chłań strzela i błąd Dawida Kudły. Niesamowite, ta piłka wpada do siatki i Lechia prowadzi 2-1. Dawid Kudła to człowiek, który wielokrotnie ratował GKS w tym sezonie, no jednak w tym momencie golkiper GKS-u się nie popisał. Efektowna radość Wiunyka, on zaliczył asystę w tej sytuacji, a to już kolejna akcja. Lechii Gdańsk, Carenko i tylko poprzeczka. GKS Katowice gra do końca. Alan Czerwiński. Alan Czerwiński teraz będzie wrzucał Marzec. Wysoko zawieszona piłka. Jest spore zamieszanie, nie trafia Mak. Oskar Repka! 2-2.
Ósmy gol w tym sezonie Repki, a trener John Carver nie może uwierzyć w to, jak w tej sytuacji zachowała się jego obrona. Ostatnie tygodnie są wręcz nieprawdopodobne w wykonaniu Oskara Repki. Ten zawodnik notuje już czwarty mecz rzędu z golem. Mateusz Kowalczyk świetnie to zrobił! Mateusz Kowalczyk, dobra interwencja Szymona Wejraucha. W końcówce to jednak goście byli bliżej zdobycia 3 punktów. Teraz stały fragment gry dla GKS-u. Wykonawcą oczywiście Bartosz Nowak. Bartosz Nowak w pole karne, zamieszanie! Piłka w siatce! GKS prowadzi 3-2. Cieszy się trener Rafał Górak. Zdobywcą bramki jednak nie Alan Czerwiński, a Miłosz Kałachur. To jest trafienie, samobójcze trafienie, które powoduje, że Lechia Gdańsk przegrywa w ostatnim meczu sezonu z GKS-em Katowice 2-3. Rzut oka na tabelę. Katowiczanie kończą bieżące rozgrywki na 8. miejscu, z kolei Lechia Gdańsk jest 14. Lechia GKS 2-3.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.